Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmiku pokażę Wam rzeczy, które można robić w domu, żeby się nie nudzić i potem nie żałować, że cały czas się leżało w łóżku i oglądało na przykład Netflixa. Także mam nadzieję, że moje pomysły Wam się spodobają. W komentarzach dajcie mi znać, który najbardziej Wam przypadł do gustu. No i oczywiście wiecie co robić, zostawiajcie łapeczki w górę koniecznie. Subskrybujcie kanał i udostępniajcie filmik wszystkim znajomym, którzy kiedyś mnie oglądali, ale teraz myślą, że nie żyję, bo odżyłam, więc możecie udostępnić, byłabym Wam bardzo wdzięczna. No i co? Przechodzimy do filmiku, także miłego oglądania Wam życzę. Hejka wszystkim, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić sobie makijaż w domu. Więc tak, wykorzystamy dzisiaj paletę Jamesa Charlesa, a dokładnie tą z Morphe, gdzie jest bardzo, ale to bardzo dużo kolorków. Polecam ją, bo jest naprawdę super. No więc ogólnie zacznijmy od tego, że tak, potrzebujemy również pędzelki. Ja już mam na sobie, jak widzicie, podkład i zrobione rzeczy. Ogólnie to nie powinna mieć um, eyelinera, ale to nieważne. Najpierw zacznijmy od tego, że powinniśmy y, mieć um, bazowy cień, czyli taki, który jest bardzo jasny. Może być ten najlepiej tutaj z paletki u góry, albo właśnie taki biały, ale to już obojętne. Jeszcze tu mam inne paletki, ale to Wam pokażę w innym odcinku, więc możemy sobie zacząć od malowania. No, także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. <laughs> Ale tak serio, jak chcielibyście, żeby nagrała jakiś filmik makijażowy, to z wielką chęcią nagram dla Was, tylko napiszcie w komentarzach, bo wy- nie wykorzystywać takiej paletki, zwłaszcza jak się siedzi w domu, to jest po prostu grzech, dlatego trzeba kombinować z makijażem, więc piszcie. Au, mój palec.
Najlepszym sposobem na naukę, jeżeli chcecie w miarę możliwości nauczyć się szybko jednego działu, ja tak często robię z geografią, bo akurat ją na maturze piszę, że notuję sobie w notatniku cały dział, bo ja mam pamięć fotograficzną, więc doskonale zapamiętuję to, co po prostu pisałam. I wydaje mi się, to jest dobrym sposobem, możecie zawsze spróbować, po prostu pisać sobie wszystkie najważniejsze informacje, które podawał Wam na przykład nauczyciel do zeszytu lub które są w podręczniku. To możecie sobie po prostu zrobić takie notatki. Ja tak bardzo często robię już od drugiej klasy, odkąd zaczęłam mieć rozszerzenie i uwierzcie mi, to mega pomaga. Spędzać czas można też na wiele sposobów, ale jednym z lepszych pomysłów według mnie jest też oglądanie swoich zdjęć z dzieciństwa, jak się było takim malutkim bobaskiem. Jak widzicie na zdjęciach, ja tu po prostu pozowałam jak modelka. Jak widzicie tutaj jedno z moich zdjęć, na przykład tam leżę w szafce, nie wiem jakim cudem. I się mega uśmiechałam. Jeżeli macie dużo albumów, to myślę, że razem z rodzinką, jak sobie usiądziecie wszyscy i pooglądacie zdjęcia, to będzie naprawdę super forma spędzania czasu. Nie tylko dla was samych, ale też dla nich, po prostu powspominać dawne czasy.
Razem z moim kotełkiem, który przez cały czas nagrywania tego filmiku, no i w sumie większość dnia spał. Dziękuję Wam za oglądanie i prosimy Was o łapeczki w górę. Kiki, oło. On mnie właśnie ugryzł. Czy Wy to widzieliście? Co się dzieje? Muszę się sama pożegnać, bo kot mnie chyba nie lubi. Więc dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał. Przede wszystkim udostępniajcie ten film ludziom, którzy jeszcze mnie nie widzieli, że wróciłam. No i co mogę Wam powiedzieć? Życzę Wam miłego dnia, no i czekajcie na kolejne filmiki. Także pa pa!